Więcej śmieci niż deklaracji. Władze Bydgoszczy chcą rozwiązać ten problem. Michał Adamski, dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na główne wydanie zbliżeń.
Mniej więcej pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, które mieszka w Bydgoszczy, nie płaci za śmieci.
No jak mogą nie płacić? Na działce też płacimy za śmieci, za śmieci, tu płacimy i tam płacimy. No trzeba płacić, no trudno.
Więcej o tym problemie za kilka minut, ale zaczynamy od informacji o tragicznym wypadku w Bydgoszczy. Tragedia na rondzie w Bydgoszczy.
Kierowca tira nie zastosował się do znaku.
Trzy osoby zginęły w wypadku.
W zderzeniu z tirem nie sądzę, że ktokolwiek ma, ma szansę.
Umowy, podatki, pomoc.
Pracodawcy mogą na przykład dowiedzieć się, w jaki sposób ubezpieczyć takiego obcokrajowca.
Wszystko o pracy dla cudzoziemca.
On przyjeżdża zarobić pieniądze tutaj do Polski.
Wisła na fali.
piętnaście tysięcy tirów mniej na ulicach, gdyby jedna barka dziennie tylko była spławiana z Gdańska.
Trzy osoby zginęły w wypadku na rondzie fordońskim w Bydgoszczy. W nocy samochód ciężarowy nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu i uderzył w prawidłowo jadącą taksówkę. Kierowca Opla i dwoje pasażerów zginęli na miejscu. Policja wyjaśnia okoliczności wypadku i szuka świadków. Kierujący tirem był trzeźwy, jest w areszcie, grozi mu do ośmiu lat więzienia.
Była druga czterdzieści pięć w nocy, rondo fordońskie. Kierowca taksówki jechał prawidłowo z centrum miasta w stronę Fordonu. Miał pierwszeństwo. Jednak ciężarówka nadjeżdżająca z ulicy Toruńskiej zamiast się zatrzymać, wjechała na rondo i uderzyła w bok samochodu osobowego. Opel został całkowicie zniszczony. Trzy osoby zginęły na miejscu. pięćdziesięciodwuletni kierowca taksówki oraz trzydziestoczteroletnia kobieta i dwudziestosiedmioletni mężczyzna. Ciężarówki na drogach stwarzają często poważne zagrożenie, oceniają inni kierowcy.
Kierowcy tirów wymuszają pierwszeństwo notorycznie. Także trzeba na nich po prostu uważać.
Auta zatrzymały się na torowisku i pasie zieleni przy ulicy Fordońskiej. Kierowca tira był trzeźwy, został zatrzymany na czterdzieści osiem godzin. Za spowodowanie wypadku ze skutkiem śmiertelnym grozi mu kara do ośmiu lat pozbawienia wolności. Policja szuka świadków zdarzenia. Według wstępnych ustaleń kierowca ciężarówki tylko nieznacznie przekroczył prędkość.
Była godzina trzecia, a zatem na terenie miejskim mamy możliwość poruszania sześćdziesiąt na godzinę. Nie pięćdziesiąt, tylko sześćdziesiąt, tam jest podniesiony limit, że tak powiem.
I ze wstępnych ustaleń wiemy, że przekroczył dosłownie nieznacznie o kilka kilometrów na godzinę. Oczywiście to są wstępne zupełnie informacje. Dalej będziemy musieli przeprowadzić badanie tachografu.
W zderzeniu z tirem pasażerowie osobówki nie mieli jednak większych szans. W nocy sygnalizacja świetlna działa w ograniczonym zakresie, nie zwalnia to jednak z przestrzegania przepisów ruchu drogowego.
W porze nocnej na rondzie tym włączone są tylko i wyłącznie światła pomarańczowe. Jest to jednocześnie sygnał dla kierowców, aby stosować się tym bardziej do znaków.
Gdyby wyłączyć światła na rondach, to będą wypadki straszne, bo ludzie nie przestrzegają tego, że są na rondzie.
Wypadek wywołał utrudnienia w komunikacji miejskiej. Z powodu prowadzonych jeszcze rano policyjnych oględzin wstrzymano ruch tramwajów między rondem fordońskim a pętlą przy Wyścigowej. Uruchomiona została zastępcza linia autobusowa. Bydgoszcz, Krystyna Rymaszewska.
To nie jedyny groźny wypadek w Bydgoszczy. pięćdziesięciosześcioletni mężczyzna walczy o życie w szpitalu po tym, jak wczoraj na przejściu dla pieszych potrącił go samochód. Za kierownicą siedział duchowny jednej z bydgoskich parafii. Ksiądz był pijany. Do jutra zostanie w policyjnym areszcie. Grozi mu do ośmiu lat więzienia.
W pobliżu szkoła i przedszkole. Ograniczenie do czterdziestu kilometrów na godzinę, a kierowcy pędzą. We wtorek po południu na ulicy Fordońskiej w Bydgoszczy przy skrzyżowaniu z ulicą Transportową samochód osobowy potrącił pieszego. pięćdziesięciosześcioletni mężczyzna przechodził po pasach. Jeden z samochodów zatrzymał się przed przejściem, drugi na sąsiednim pasie jechał dalej.
Leżał człowiek, pogotowie było już tam reanimowali go po prostu.
Maska była niewgnieciona, nic, tylko cała przednia szyba była zbita.
Poszkodowany w wypadku mężczyzna w ciężkim stanie został przewieziony do szpitala uniwersyteckiego imienia Jurasza w Bydgoszczy. Jest pod opieką lekarzy na oddziale neurochirurgii. Wypadek spowodował sześćdziesięcioczteroletni mężczyzna, ksiądz jednej z bydgoskich parafii. Jak się okazało, był pijany.
Policjanci na miejscu przeprowadzili badanie trzeźwości. Jak się okazało, sześćdziesięcioczteroletni kierujący był nietrzeźwy, miał ponad półtora promila alkoholu w organizmie. Mężczyzna został zatrzymany.
Ksiądz do czwartku pozostanie w areszcie. Policja odebrała mu prawo jazdy. Za spowodowanie wypadku i jazdę pod wpływem alkoholu grozi mu kara do ośmiu lat pozbawienia wolności. W czwartek przesłucha go prokurator. To już kolejny wypadek w tym miejscu. Kilka lat temu szesnastolatkę przechodzącą przez przejście dla pieszych potrąciła ciężarówka. Okoliczni mieszkańcy mówią, że to niebezpieczne miejsce.
Studenci przechodzą, dzieci małe przechodzą, no kierowcy nie zwracają uwagi za bardzo na, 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 na ograniczenie, żeby jest ograniczenie szybkości, tylko pędzą.
Mieszkańcy apelują do drogowców o ustawienie w tym miejscu świateł, tym bardziej, że kierowcy z reguły przekraczają tu dozwoloną prędkość.
I zmieniamy temat. Dla pracowników to praca marzeń, dla pracodawców oszczędności. Ukraińcy coraz chętniej i łatwiej znajdują zatrudnienie w Polsce. Zapotrzebowanie jest duże, zwłaszcza gdy bezrobocie spadło i trudno jest znaleźć polskiego wykwalifikowanego pracownika. Jak legalnie zatrudnić cudzoziemca, dyskutowano podczas konferencji dla pracodawców zorganizowanej w Wyższej Szkole Gospodarki w Bydgoszczy.
Rekrutacja wojska, Iryna Protas z tej strony.
Dla Iryny Protas, studentki z Ukrainy, to druga praca podjęta w Polsce.
Jest dość fajna praca w biurze i ciągle jest jakiś sposób rozmowy, S M S-y, maili i tak kontaktujemy się i staram się jakoś podwyższyć swój poziom języka.
Iryna pracuje w biurze rekrutacji na umowę zlecenie. Powrotu do kraju nie zakłada, bo jak mówi, nie ma do czego wracać. Ukraińcy to wciąż najliczniejsza grupa cudzoziemców, która decyduje się na pracę w Polsce. To pracownicy wyjątkowo cenieni przez pracodawców.
On jest silnie zmotywowany. On przyjeżdża zarobić pieniądze tutaj do Polski po to, żeby intensywnie pracować, więc jest bardzo lojalny, bardzo sprawny, często przywozi umiejętności, których nie ma tutaj.
Na zatrudnienie cudzoziemca decyduje się coraz więcej firm. W tym roku Bydgoski Urząd Pracy zarejestrował trzynaście tysięcy wniosków pracodawców, którzy poszukują obcokrajowców. W ubiegłym roku w tym samym czasie ta liczba była dużo niższa. Powód?
Przede wszystkim niskie bezrobocie, brak pracowników posiadających określone kwalifikacje. Tutaj widzimy to zwłaszcza w zawodach mechanicznych, tak? Spawacze, ślusarze.
Jest praca, ale by pracować legalnie, trzeba spełnić sporo warunków.
Żeby wjechać do Polski, oni muszą uzyskać wizę, chyba że są w ruchu bezwizowym. Następnie starają się samodzielnie, bądź też za pośrednictwem pracodawcy o zezwolenie na pracę i dopiero wtedy mogą tą pracę wykonywać. I tutaj procedury trwają od miesiąca do trzech, czterech, pięciu, sześciu.
Dlatego niektórzy pracodawcy omijają skomplikowane procedury i zatrudniają cudzoziemców bez wymaganych zezwoleń. Na Kujawach i Pomorzu do takich sytuacji dochodzi niezwykle rzadko.
No, zdarzają się przypadki, że po parę, na zakładzie po parę cudzoziemców właśnie stwierdzamy, że w jakimś przedziale czasowym nie posiadali tych stosownych dokumentów legalizujących pobyt i pracę w Polsce.
W takim przypadku konsekwencje ponoszą nie tylko pracodawcy, ale też pracownicy. Grzywny mogą wynieść nawet powyżej trzech tysięcy złotych. O tym, jak legalnie zatrudnić cudzoziemca, rozmawiano podczas konferencji zorganizowanej przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych we współpracy z Wyższą Szkołą Gospodarki.
Pracodawcy mogą na przykład dowiedzieć się, w jaki sposób ubezpieczyć takiego obcokrajowca w Polsce, w jaki sposób legalnie mogą zatrudnić obcokrajowca. Mogą dowiedzieć się na temat podlegania ubezpieczeniom, na przykład ubezpieczeniu zdrowotnemu.
Konferencja to kontynuacja poprzednich spotkań z pracownikami z zagranicy. W spotkaniu wzięło udział około stu pracodawców. Bydgoszcz, Agata Chyłka.
A więcej na ten temat w rozmowie dnia gośćmi Grażyny Rakowicz będą Krystyna Michałek, rzecznik prasowy Wojewódzkiego Oddziału Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i Krzysztof Sikora, konsul honorowy Ukrainy w Bydgoszczy, prezydent Wyższej Szkoły Gospodarki. Ze względu na transmisję od godziny dziewiętnastej piłkarskich derbów Łodzi, program wyjątkowo dzisiaj tylko o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście.
Wisła może być szlakiem transportowym, ale wiele jest jeszcze do zrobienia. Trzeba poprawić między innymi oznakowanie trasy. To wnioski płynące z rejsu, który w kwietniu odbył się na odcinku Gdańsk-Warszawa. W Toruniu podsumowano dzisiaj ten projekt.
To była operacja dużej wagi. Załadowana dwudziestoma kontenerami barka pokonała czterystuczterdziestokilometrowy odcinek w górę Wisły z Gdańska do Warszawy w dziewięć dni. W tym czasie prowadzono inwentaryzację tego fragmentu rzeki.
Oznakowany prawidłowo, z tym, że znaki niewidoczne, a to zagraża niebezpieczeństwu żeglugi.
Rejs, który odbył się w ramach międzynarodowego programu EMMA, miał przede wszystkim promować żeglugę śródlądową jako transport zarówno ekologiczny, jak i ekonomiczny. Według wyliczeń organizatora odległość, na jaką można przewieźć tonę ładunku przy tym samym nakładzie energii, w przypadku ciężarówki to sto kilometrów, koleją trzysta, a barką trzysta siedemdziesiąt.
piętnaście tysięcy tirów mniej na ulicach, gdyby jedna barka dziennie tylko była spławiana z Gdańska, mówi samo za siebie.
Podczas rejsu barka cumowała przy nadbrzeżach nadwiślańskich miast regionu. Na jej pokładzie odbyło się wiele spotkań. Dyskutowano między innymi o gospodarczym potencjale Wisły, a plany wobec polskich rzek są.
Wynikają z przyjęcia przez Polskę konwencji czy porozumienia A G N i te wszystkie drogi wodne, śródlądowe istotne z punktu widzenia transportowego mają się być stać międzynarodowymi drogami wodnymi, takimi autostradami.
W czasie rejsu naukowcy z U K W oraz specjaliści z R Z G W prowadzili szereg badań. Koryto Wisły było sondowane, pobrano próbki wody, badano przejrzystość rzeki. W przyszłości dane te pozwolą na wytyczenie szlaku w jak najgłębszym miejscu. O przyszłości regionalnego odcinka Wisły w kontekście bezpieczeństwa przeciwpowodziowego eksperci dyskutowali także na U K W w Bydgoszczy.
Ten kryzys się będzie powiększał, to znaczy będziemy mieli jeszcze bardziej niebezpieczne powodzie i jeszcze większe susze. W sumie, jeżeli byśmy rozpatrywali to z punktu widzenia klimatu, to praktycznie rzecz biorąc ilość wody się nie zmienia, tylko dystrybucja się zmienia.
O możliwych rozwiązaniach i scenariuszach rozmawiano podczas pierwszego kongresu środowiskowego, który zorganizował Uniwersytet Kazimierza Wielkiego wraz z Kujawsko-Pomorskim Samorządowym Stowarzyszeniem Salutaris.
Oglądają Państwo główne wydanie Zbliżenia. A co jeszcze w programie? David Lynch z wystawą w Toruniu. Ekspozycja będzie towarzyszyć festiwalowi Camerimage. Trwa Bydgoska Olimpiada Młodzieży.
Bydgoszczanie nie płacą za wywóz swoich śmieci, ostrzega miasto. Dotyczy to pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców. W swoich deklaracjach zaniżają liczbę osób w gospodarstwie domowym i w ten sposób płacą mniej. Urzędnicy wyczerpali już wszystkie możliwości kontroli opłat, proponują więc dwa warianty zmian i zapraszają bydgoszczan do wzięcia udziału w konsultacjach społecznych.
Góry śmieci na chodnikach, w krzakach i przy osiedlowych śmietnikach. Tak wyglądały pierwsze dni obowiązywania ustawy śmieciowej, która miała zrewolucjonizować gospodarkę odpadami w Polsce i być lekiem na rosnącą ilość odpadów trafiających na składowiska. I choć od wejścia w życie reformy śmieciowej wkrótce miną cztery lata, to nie dość, że nie zmalała liczba dzikich wysypisk i nie wszyscy zdążyli opanować zasady segregacji, to jeszcze wielu mieszkańców uchyla się od płacenia za wywóz swoich śmieci.
Nie może być tak, że występuje tutaj zjawisko pasażera na gapę, bo tak naprawdę jeżeli pięćdziesiąt tysięcy osób nie płaci, to znaczy, że owe za, za te osoby albo płacą inni, albo płaci, płaci budżet miasta.
Czyli także mieszkańcy. Jak przekonuje prezydent miasta, ratusz wyczerpał już wszystkie możliwości kontroli ściągalności opłat. Nie pomogło nawet zaangażowanie dziesięciu strażników miejskich. piętnaście procent mieszkańców Bydgoszczy wciąż nie płaci swoich zobowiązań. Dlatego pojawił się nowy pomysł, jak rozwiązać śmieciowy problem. To konsultacje społeczne. Od dwudziestego piątego maja do czternastego czerwca bydgoszczanie będą mogli się wypowiedzieć, która z dwóch metod rozliczania opłat za wywóz odpadów bardziej im odpowiada.
Jedna to jest przejście na metodę obliczania opłaty według powierzchni. Tu pokażemy dwie możliwości jakby podwyboru od metra kwadratowego lokalu bądź według podziału na trzynaście przedziałów. I drugi wybór to pozostanie przy metodzie naliczania od osoby.
Przy tym wariancie opłata za wywóz śmieci od jednej osoby miałaby wzrosnąć z trzynastu złotych do trzynastu złotych pięćdziesięciu groszy, ale znów nie daje to żadnej gwarancji ściągalności opłat. Urzędnicy przekonują, że pierwszy wariant jest korzystniejszy dla trzech czwartych mieszkańców miasta. Jednak wybór pozostawiają bydgoszczanom.
Mi się zdaje, obydwa są niedobre.
Czemu niedobre?
No nie wiem, no bo niektórzy segregują, niektórzy nie, a jak przyjdą bezdomni, szukają puszek, to wszystko wywalają.
Ratusz powinien zwrócić się do, do mieszkańców, czy, czy poprzez, nie wiem, Radę Osiedla, czy um, z jakimś pytaniem, z jakąś ankietą. Może, może mieszkańcy by się wypowiedzieli, to może byłoby hmm, chyba najbardziej takie miarodajne dla, dla rozwiązań później takich finansowych.
Ja bym wybrał ten pierwszy, ten, ten od metrów, bo mam małe mieszkanie.
W ramach konsultacji społecznych zaplanowano spotkania z mieszkańcami. Będą ankiety, uruchomiona zostanie infolinia. Zmiany mają wejść w życie pierwszego września. Bydgoszcz, Iwona Komisarek.
David Lynch z wystawą w Toruniu, jeden z najbardziej cenionych i kontrowersyjnych współczesnych twórców filmowych, w listopadzie zaprezentuje swoje filmy, wideoklipy, obrazy olejne i rysunki w Centrum Sztuki Współczesnej. Retrospektywna ekspozycja będzie towarzyszyła festiwalowi Camerimage, który odbędzie się już dwudziesty piąty raz. To, czy impreza pozostanie w Bydgoszczy, i dyrektor Marek Żydowicz uzależnia od rozbudowy Opery Nowa.
To jeden z najbardziej kultowych seriali lat dziewięćdziesiątych. Miasteczko Twin Peaks śledziły miliony widzów na całym świecie. Po dwudziestu pięciu latach historia śledztwa po morderstwie uczennicy Laury Palmer, jakie prowadzi agent F B I Dale Cooper, wraca na ekrany. A współtwórca produkcji David Lynch będzie gościem dwudziestego piątego jubileuszowego festiwalu Camerimage. Otworzy swoją wystawę w Centrum Sztuki Współczesnej w Toruniu.
Ta wystawa pozwoli Państwu poznać jego świat wewnętrznych doświadczeń, ale także myślę, w jakimś stopniu będą mogli Państwo zobaczyć i dotknąć warsztatu.
Reżyser Zagubionej autostrady, Dzikości serca czy Prostej historii jest z wykształcenia malarzem, dlatego w Toruniu pokaże nie tylko swoje produkcje filmowe, wideoklipy i animacje, ale również obrazy olejne, rysunki i fotografie. W sumie około czterystu eksponatów z całego świata. Będzie można posłuchać także skomponowanej przez artystę muzyki i obejrzeć autorskie elementy scenograficzne.
Lynch na przykład projektuje popielniczki, nie, robi niezwykłe lampy i miałam też przyjemność siedzieć na fotelu, który zaprojektował. Także on, myśląc o filmie, myśli bardzo całościowo.
Prace nad pełnym programem jubileuszowego festiwalu trwają. Jego twórcy nie chcą zdradzać na razie szczegółów. Marek Żydowicz sygnalizuje natomiast, że także kolejne edycje imprezy, jeśli powstanie tak zwany czwarty krąg Opery Nowa, mogłyby odbywać się w Bydgoszczy.
Program, który zarysowałem, który byłby programem optymalnym, którego nie chciałbym przekraczać, wymagałby nieco większej przestrzeni, nieco bardziej rozbudowanego programu funkcjonalno-użytkowego. Ale ja mam pokorę w sobie po doświadczeniach toruńskich, łódzkich.
Współfinansowanie rozbudowy opery zadeklarowały już władze Bydgoszczy oraz samorząd województwa. Podpisanie umowy może nastąpić jeszcze w maju. Otwarcie wystawy Davida Lyncha z udziałem artysty odbędzie się dwunastego listopada. Toruń, Katarzyna Prędkowska.
Zabawa do białego rana, dużo dobrej muzyki i studenci w kolorowych strojach. W Bydgoszczy trwają królewskie juwenalia. W tym czasie władzę w mieście sprawują żacy, a co dzieje się pod ich rządami, sprawdzała Katarzyna Ormanowska.
Królewski Dzień Koncertowy to drugi dzień juwenaliów organizowany przez Uniwersytet Kazimierza Wielkiego. Wczoraj tradycyjne wielkie grillowanie, czyli tak zwana blokada Łużyka. To była tylko rozgrzewka, wstęp do dzisiejszego święta muzyki. Jest z nami wiceprzewodniczący samorządu studenckiego Hubert Cholewa. Z czym powinny kojarzyć się studenckie juwenalia?
Studenckie juwenalia powinny się przede wszystkim kojarzyć z bezpieczną zabawą studentów oraz przedsesyjnym relaksem.
Powiedz mi w takim razie, czym w tym roku chcieliście zaskoczyć studentów?
W tym roku postawiliśmy na bydgoskich artystów. Przede wszystkim Pawbeats cieszył się największą popularnością w social, social media.
Jest z nami właśnie Marcin Pawłowski, dzisiejsza gwiazda wieczoru. Z czym kojarzą ci się twoje juwenalia, jakie wspominasz?
W zasadzie moje juwenalia to są właśnie te juwenalia, bo jestem absolwentem Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego i w zasadzie od dziesięciu lat co roku jestem na tych juwenaliach. Jeszcze jako licealista tutaj chodziłem i mnie kojarzą się z dobrą imprezą, z dobrymi wspomnieniami, choć nie zawsze wszystko pamiętam, ale dzisiejszych na pewno nie zapomnę.
Co dzisiaj przygotowałeś? Czy będzie jakaś specjalna playlista dla studentów?
Tak, to jest generalnie całkowicie przygotowany koncert specjalnie na dzisiejszą okazję. Zaprosiłem gości z moich płyt, z płyty Orchestra, z płyty Utopia i myślę, że to będzie taki, taki fajny set specjalnie dla naszego miasta.
Specjalnie dla naszego miasta i specjalnie dla studentów, bo juwenalia to taki czas przed sesją egzaminacyjną. Jak ten czas relaksu, odpoczynku przed wielkim wyzwaniem, jaki jest sesja, wykorzystują studenci?
Dla mnie juwenalia to są, to jest ostatni moment, żeby odpocząć, nabrać sił przed sesją, przed zbliżającymi się zaliczeniami. Mam nadzieję, że wykorzystam go jak najlepiej i przede wszystkim przyszłam tutaj, żeby posłuchać naprawdę dobrej muzyki.
To nie koniec bydgoskiego święta studentów. Juwenalia zakończy jutrzejszy koncert Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego w hali Łuczniczka.
Relaksować się to studenci z pewnością potrafią. To była relacja Katarzyny Ormanowskiej. A teraz sprawdzamy, co dzieje się w sporcie. Czeka na Państwa Artur Onacki. Dzień dobry.
Dzień dobry. Studenci odpoczywają, a uczniowie rywalizują. Trwa Bydgoska Olimpiada Młodzieży. To największe szkolne zawody sportowe w Bydgoszczy i jedne z największych w województwie. Młodzież rywalizuje w konkurencjach indywidualnych i drużynowych, jak siatkówka czy koszykówka. A dziś na stadionie Zawiszy w eliminacjach lekkoatletycznych wystartowało kilkuset uczniów szkół podstawowych i gimnazjów. Rywalizowali w czternastu konkurencjach o awans do finału. Dla wielu z tych młodych ludzi były to pierwsze zawody w życiu, ale tak właśnie rozpoczynają się często przyszłe wielkie kariery sportowe. Bydgoska Olimpiada Młodzieży zakończy się oficjalnie siódmego czerwca, a więcej informacji sportowych jeszcze dziś, jak zwykle, po wieczornym wydaniu zbliżeń.
Piękna pogoda i na juwenalia, i na zawody. A co będzie jutro? Sprawdzała Magda Żakowska. Dzień dobry.
Witam. Nareszcie mogę powiedzieć, że w pogodzie niewiele będzie się działo. Słonecznie, nawet bezchmurnie i bardzo ciepło. Tak w dużym skrócie brzmi najświeższa prognoza. Znacznie więcej niż w prognozach dzieje się w ogrodach, w których właśnie kwitną różaneczniki. Odmiany wielkokwiatowe uginają się pod naporem kwiecia. A równie okazale jak rododendrony zaprezentują się w najbliższych dniach termometry. Zwłaszcza że przed nami pierwsza tej wiosny fala upałów. Szczegóły prognozy oczywiście już za chwilę. Zapraszam.
Zapraszała Magda Żakowska. Dziękuję bardzo. Ja przypomnę Państwu teraz nasze tematy dnia. Tragedia na rondzie w Bydgoszczy.
Kierowca tira nie zastosował się do znaku.
Trzy osoby zginęły w wypadku.
W zderzeniu z tirem nie sądzę, że ktokolwiek ma, ma szansę.
Umowy, podatki, pomoc.
Pracodawcy mogą na przykład dowiedzieć się, w jaki sposób ubezpieczyć takiego obcokrajowca.
Wszystko o pracy dla cudzoziemca.
On przyjeżdża zarobić pieniądze tutaj do Polski.
Wisła na fali.
piętnaście tysięcy tirów mniej na ulicach, gdyby jedna barka dziennie tylko była spławiana z Gdańska.
Na koniec jeszcze zaproszenie na jutrzejszy Klub Kultura, a w nim czwarty Międzynarodowy Kongres Azjatycki w Toruniu. W programie sporo informacji o kulturze i obyczajowości Chin, a także o rozwoju jedwabnego szlaku i o tym, w jaki sposób kultura wpływa na rozwój gospodarki. Klub Kultura na naszej antenie jutro o siedemnastej trzydzieści pięć. Zapraszam w imieniu Pauliny Rubczak, a w swoim imieniu zapraszam Państwa na wieczorny serwis zbliżeń o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Do zobaczenia.